Rozpoczynamy uroczystość szkolną. Prosimy wszystkich o powstanie. Szkoła, baczność. Sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu. Po hymnie. Spocznij. Proszę o zajęcie miejsc.
Spotykamy się dzisiaj, by pożegnać uczniów klas czwartych, którzy już za chwilę przystąpią do egzaminu maturalnego.
Prosimy o zabranie głosu pana dyrektora Dariusza Kwiatkowskiego.
Serdecznie witam w Zespole Szkół Ponadpodstawowych nr 1 imienia Tadeusza Kościuszki na uroczystości zorganizowanej na okoliczność zakończenia edukacji klas czwartych w naszej szkole. W tym ważnym dla maturzystów dniu swoją obecnością zaszczycił nas pan Leszek Ogórek, wicestarosta tomaszowski, którego serdecznie witam. Równie gorąco i ciepło witam panią Beatę Stańczyk, naczelnika Wydziału Oświaty i Sportu Starostwa Powiatowego w Tomaszowie Mazowieckim. Jest z nami także pan Leon Karwat, przewodniczący Komisji Edukacji, Kultury i Sportu Rady Powiatu, którego serdecznie witam. Serdecznie witam przedstawicieli służb mundurowych. Dowódcę 25. Brygady Kawalerii Powietrznej, pułkownika doktora inżyniera Mariusza Pawluka. Witamy serdecznie. Dowódcę 7. Batalionu Kawalerii Powietrznej, podpułkownika Macieja Bańkowskiego. Zastępcę szefa Wojskowego Centrum Rekrutacji w Tomaszowie Mazowieckim majora Pawła Jędrychę. Starszego podoficera dowództwa 25. Brygady Kawalerii Powietrznej, starszego chorążego sztabowego Jacka Nikodemskiego. Starszego podoficera dowództwa 7. Batalionu Kawalerii Powietrznej, starszego chorążego sztabowego Andrzeja Klepacza. Gorąco witam rodziców na czele z przewodniczącym Rady Rodziców, panem Witoldem Mazurkiem. Bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu witam przybyłe media. Witam wychowawców, nauczycieli, pracowników szkoły, a w sposób szczególny Was, drodzy maturzyści.
Jeszcze raz witam wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie w murach naszej szkoły. Pozwolą Państwo, że kilka słów skieruję do tegorocznych maturzystów. Drodzy maturzyści, dzisiejszy dzień stanowi zakończenie pewnego etapu Waszego życia. Jest dniem pożegnania ze szkołą, w którą spędziliście ostatnie lata. Teraz czekać Was będą egzaminy maturalne, będące podwaliną Waszej przyszłości, która zależy już tylko od Was, od Waszego przygotowania i zaangażowania w proces edukacyjny przez ostatnie lata. Od ich wyników i od Waszej decyzji zależy, czy podejmiecie dalsze kształcenie, czy pracę zawodową. Jane Austen napisał, że ze wszystkich okropnych rzeczy w życiu najokropniejsze jest pożegnanie. Tak jest rzeczywiście. Lata spędzone w szkole stały się fundamentem wielu zawartych przyjaźni, możliwości wspólnego spędzania czasu wolnego. Rozstania są jednak nieodłącznym elementem życia człowieka. Fińskie przysłowie mówi, że w pamięci uczniów najlepiej zapisują się błędy nauczycieli. Mam nadzieję, że po latach będziecie pamiętali nie tylko o nich, ale z rozrzewnieniem wspominali czas spędzony w naszej szkole, waszych kolegów i nauczycieli. Będziecie sobie przypominać sytuacje, których byliście uczestnikami. W waszym procesie edukacyjnym my, nauczyciele, staraliśmy się nie tylko wyposażyć was w niezbędną wiedzę i umiejętności, ale również podejmowaliśmy działania służące kształtowaniu waszych postaw etyczno-moralnych. Chcieliśmy wspierać waszych rodziców w funkcji wychowawczej, abyście wyrośli na ludzi odpowiedzialnych, wrażliwych, otwartych na świat i drugiego człowieka. Swoją postawą chcieliśmy udowodnić, jak bardzo leży nam na sercu wasza przyszłość. Dziękuję Wam za Wasze zaangażowanie w działania podejmowane przez szkołę. Wolontariat, reprezentowanie naszej szkoły w zawodach sportowych i konkursach, udział w różnych akcjach i uroczystościach. Wasze działania były najlepszą promocją szkoły. Sprawiły, że ma ona bardzo dobrą opinię.
Chciałbym, abyście wszędzie tam, gdzie rzuci was los, nadal byli ambasadorami szkoły, w której trwale się zapisaliście. Dziś życzę wam osiągnięcia jak najwyższych wyników na egzaminie maturalnym, dostania się na wybrane uczelnie, zdobycia atrakcyjnej pracy i zawsze dobrych wyborów w życiu. By toczyło się ono bezpiecznie, bez groźby działań wojennych i abyście w nim pamiętali słowa Michaela Wista, który powiedział: czerp z innych, ale nie kopiuj, bądź sobą. Szanowni wychowawcy, nauczyciele, dziękuję za wasze zaangażowanie, poświęcony uczniom czas, przekazaną im wiedzę i umiejętności. Za to, że z sercem doprowadziliście młodzież do ukończenia szkoły.